Druga część haulu zakupowego z L M L. Okej. Więc teraz pokażę wam zeszyty i też pokażę wam rzeczy, które... Rzeczy. Rzeczy, które już kupiłam. Po prostu nie musiałam kupować, ale je mam. Trzeciej klasy. Czajcie bazę? Tu się ma coś. Ma się jeszcze. Jeszcze. <laughs> Nie patrzcie, nie patrzcie. Jestem zawiedziona właśnie teraz. Kupiłam zeszyt, który ma z tyłu naukę pisania. Dobrze, że szesnastokartkowy. Okej, powolnie to są zeszyty. Em, tak, mam... Czekajcie, już wam liczę. Em, raz, dwa. Mam dwa, dwa zeszyty szesnastokartkowe, więc teraz wam je pokażę. A później trzydzieści. Okej, więc tak. Pierwszy to jest taki Dreamland. Właśnie on ma pisanie. Ja idę do trzeciej klasy. Już znam pisanie. No może będę sobie czasem podglądać na dyktandzie. No więc taki po prostu. A proszę bardzo. Właśnie nerwi mnie to, że to są takie... O, ich prawie w kamerze nie widać, że one są takie jasne. Bo ja miałam ogólnie ciemne. O, i tu są fajne, a nie jakieś. Tu są wyblakłe. Mnie to właśnie nerwi. Ale dobra, to jest pierwszy szesnastokartkowy. A to jest drugi taki właśnie. Ja lubię. To są moje ulubione zeszyty z tymi takimi. Ja, ja ich miałam dużo. Miałam tu lisa, miałam tu mysz. Tu, teraz mam do kolekcji kolejny unc, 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 unc. No ładnie. O, taki. Baby, you love me. No dobra, to się czas. Dobra, szybko, szybko. To będą chyba trzy albo cztery części z tego, bo mam dużo tych rzeczy. Dobrze, tu mamy taki w pandusie. Pandy, pandy. Mam nawet tu pupę. Dupę. To są już, o, to jest, to jest też jak jest, no, taki i ogólnie. Aha, ja mam dwa pachnące czekoladą. Patrz, patrz, patrzysz tu? Pachnie jak czekolada, po prostu jak... O, Boże, za dużo. Tu tak samo. Też jakby... I love it. Dobra. Słuchajcie, robimy trzecią część, bo czas się kończy. Bajajaja.